Siema, jestem Leonel, witajcie w pierwszym odcinku ze Slendriny. Tak jest i dzisiaj sobie zagramy w House of Slendrina. Oczywiście na Jabuszki jeszcze nie było części ze Slendriny. Jest to taka gra opowiadająca o rodzinie, czyli no, o Slendrinie i tutaj też jest matka Slendriny, czyli babcia oczywiście znana też z Granny, tak jak mogliście zobaczyć. No i też o Slendermanie, którą no też jest opowiadająca ta historia. Więc co, zaczynamy i zagramy sobie na... Najpierw może zacznijmy sobie na easy. Zagramy sobie na easy. Tak. Dobra, tutaj zamknięte, więc pójdziemy sobie tą stroną. No i chodzi o to, że trzeba znaleźć tutaj klucze i kartkę. A tutaj jest zamknięte. No i gdzie może być pierwsza kartka? Dobra, mamy pierwszą kartkę, mamy kluczyk. <clears throat> Dobra, pójdziemy teraz do góry. Tutaj możecie spotkać tego pająka. Tak jak z Granny, ale on wam nic nie zrobił, bo wam po prostu ucieknie. Dobra. Dobra, wykorzystaliśmy klucz. Mamy drugi klucz, jest Slendrina. Jest druga kartka. Tutaj też nie byliśmy. Dobra, jest trzecia kartka. Jest trzecia kartka. Dobra, tutaj... Dobra, tu nie mamy nic. Schodzimy na dół. I jest kolejny kluczyk. Mamy kolejny kluczyk. To teraz idziemy tu. Dobra, tutaj nic nie ma. A jeszcze 5 kartek musimy znaleźć. Dobra, tu mamy otwarte.
Dobra, jest kluczyk. O, chowa się tam za nami pajęczyna i mamy czwartą kartkę. Jest czwarta kartka. Tak, coś ta Slendrina mi ciągle łazi. Nie wiadomo gdzie. Tu będzie piąta kartka. Jest piąta kartka. Ale zanim tą kartkę weźmiemy, pójdzie. A nie. Tu na razie nie da się pójść, bo tutaj trzeba kartki. Jest piąta kartka, jeszcze trzy kartki. Jest szósta kartka. Tutaj jest oczywiście matka Slendriny, ale tam do niej nie podejdziemy, bo tutaj chodzi o to, że wyskoczy nam Slendrina i <coughs> tak to się właśnie dzieje. Dobra, jest siódma kartka i została nam ostatnia. Ale jej nie mamy. Dobra, ten labirynt już przeszliśmy, więc pójdziemy jeszcze do kuchni. Być może tam będzie jakaś kartka. A ile już w ogóle to minut trwa? Dobra, 5 minut. I gdzie może być ta kartka? Bo jeszcze ósma nam została. Tego się nie da otworzyć. Ty no. Gdzie jest ta ósma kartka? Tylko nie wiem, czy ja ją ominąłem w ogóle. Raz jeszcze tam może wejdę. Zerknąć.
Chyba ją gdzieś ominąłem. Nie, nie ominąłem jej. Ty, no nie ma tej kartki. <clears throat> Nie ma tej kartki. Dobra, Slendrina, zabij mnie, bo ja nie wiem, gdzie jest ta kartka. Nie wiem, gdzie jest ta kartka. Ja nie mogę kartki znaleźć. No tej ostatniej durnej kartki nie mogę znaleźć. Dobra. Dobra, raz jeszcze przechodzimy, bo to... Nie mogę znaleźć ostatniej kartki. Teraz sobie na medium zagramy. Medium, czyli no powiadam, poziom normalny. Więc tak, idziemy najpierw do tego pokoju. Mamy kluczyk. Pierwsza kartka. Jasny gwint, ale ja się wścieknę zaraz. No jak to nie było ostatniej kartki? W kuchni zawsze gdzieś kartka była. Niesprawiedliwe. Ale mamy za to kluczyk. Bo serio, mnie to już na nerwy działa. Nie do wiary po prostu. Nie mogłem znaleźć ostatniej tej kartki, ale dobra. Druga kartka. Jest trzecia kartka. Jest czwarta kartka. Dobra, tu byłem, tu byłem. Dobra, mamy ten klucz.
Dobra, musimy to. Dobra, tu mamy zablokowane, tu jest otwarte. Ale tu kartki nie ma. Jest piąta kartka. Jest szósta kartka. Jest siódma kartka. I została nam ósma. Ale musimy znaleźć klucz. Bo jeszcze jedno miejsce. Tak jest. Oto właśnie jest ósma kartka. Mamy ósmą kartkę, mamy klucz. No tu możemy zerknąć, ale tutaj no, nie mamy nic. I bierzemy ten klucz, celerki. <coughs> Tu jest klucz. I szukamy teraz jednej rzeczy. Z tego, co wiem, chyba łomu trzeba tutaj było szukać. Jest Slendrina, która się kryje. Jedną rzecz tutaj się trzeba było tutaj szukać.
Tak, wiem, przestraszyłem się i mamy ten łom. Jest łom i idziemy teraz tutaj. A nie. No było gdzieś tutaj pokazane. A nie, tu jest zamknięte. Podejrzę mniej więcej gdzieś tu. Właśnie tu. I otwieramy. No i tutaj taka rodzina. To wygląda tak. Oczywiście normalnie, a jeśli chodzi o taką, o rzeczywistość, to ta rodzina wygląda tak. Dobra, udało się przejść. Udało się przejść pierwszą część Slendriny, druga część Slendriny już będzie niedługo. Ale to oczywiście będzie z innej już części, bo tu po jednej innej części będziemy nagrywać, więc zobaczycie już, jaka będzie następna część. Więc do następnego odcinku ze Slendriny. Elo!